Papież płakał, jak oglądał ten film. Jaki film? Jaki papież? Czemu płakał? Masz tyle pewnie pytań, które kłębią się w twojej głowie. No więc odpowiem na pierwsze z nich. Papież płakał, ponieważ oglądał film Władysława Pasikowskiego zatytułowany Zamach na papieża. Na to drugie pytanie, chociaż były trzy, ale na to drugie, czyli dlaczego płakał, odpowiem na końcu. Bo nowy i ostatni już dziewiąty wspólny film duetu Pasikowski-Linda wyzwala wiele dziwnych i trudnych do okiełznania emocji. Jest szczery, a przy tym dęty. Z pomysłem, ale niezdecydowany. Ale uspokajam. Jest lepszy niż trzecia część Psów. Tylko poprzeczka była bardzo nisko zawieszona. A to moja recenzja bez spoilerów. Podkreślę raz jeszcze. Ostatniego wspólnego filmu duetu Władysław Pasikowski i Bogusław Linda. A więc na naszych oczach jest to jakiś koniec historii. A partnerem kanału od tego miesiąca jest platforma XTB, na której właśnie pracują moje pieniądze. Jeżeli podobnie jak ja nie wiesz wiele o inwestowaniu, a chcesz zacząć, to zarejestruj się z kodem SCHEMAT, a tam znajdziesz kurs inwestowania od podstaw.
Боюсь, полетят наши головы. Zawsze na końcu zostaje sumienie.
Jest rok 1981. Starzejący się Konstanty Bruno Brusicki to były as wywiadu i snajper. Facet z trudną przeszłością i mający niejedno życie na sumieniu. Obecnie emeryt, który spędza wolne chwile na łowieniu pstrągów. I jest w ostatnim stadium raka. Nie zostało mu wiele życia. Tylko niedomknięte sprawy z córką, która mieszka w Niemczech. Ale Bruno zostaje wyrwany z emerytury na ostatnią tajną misję. Ma zastrzelić człowieka, który zastrzeli papieża Jana Pawła II. Słowem ma posprzątać i zatrzeć ślady, że za zamachem stoi ZSRR. Nie jest zachwycony, ale nie ma wyboru. I zacznijmy może w tym punkcie od najjaśniejszego jego punktu. Naprawdę ciekawego bohatera, szczególnie na tle innych, i wspaniałego Bogusława Lindy. No, pięknie gra Linda. Przepięknie gra Linda, bo jest to po prostu piękny człowiek i piękny aktor. Nie twardziela, a człowieka zahartowanego życiem. Nic nikomu Bruno już nie musi udowadniać, nie musi sygnalizować swojej męskości. Po przemoc sięga wtedy, kiedy trzeba. Jest wrażliwy na słabszych i nieobojętny na zło. I jego, Lindy, rola Bruna kojarzy mi się wprost z rolą Clint'a Eastwooda w Gran Torino. To jest jakaś forma nie tylko bohatera rozliczenia się z przeszłością, która była pełna przemocy, ile też pewien metakomentarz na temat pewnego wzorca roli twardziela, mężczyzny, którą przez lata u Pasikowskiego właśnie odgrywał Bogusław Linda, a który teraz tutaj ma 68 lat. Szczególnie wspaniałe jest pierwsze 30 minut filmu, gdy Bruno musi zmierzyć się ze swoją śmiertelnością. Jak to u Pasikowskiego cały czas w tle leci cudowny jazz, a 68-letni facet, który, kurde, no, ma na sumieniu wiele ludzkich istnień, który robił w życiu rzeczy, które są moralnie wątpliwe, musi nagle mierzyć się z tym, że tempus fugit i memento mori. I to buduje naprawdę przejmującą melancholię, szczególnie z tym jazzem w tle.
Melancholię dla wszystkich osób takich jak ja, które wychowały się na dwóch częściach Psów, które wychowały się na takich filmach jak Tato, wspaniały, jak Sara, mniej wspaniały. I dlatego też niezwykle przejmujący jest widzieć Lindę, który jest tak kruchy. On momentami wygląda jak mój dziadek. Jest właśnie kruchy, jest bardziej wrażliwy, jest taki pogodzony, spełniony. Jest taki kapitalny kawałek dialogu, bo w tym filmie naprawdę jest sporo świetnie napisanych dialogów, kiedy kobieta pyta Bogusława Lindę, co ty tam teraz robisz? On mówi, nic nie robię. Umieram. I to jest dowiezione w taki typowo lindowski sposób, ale cięższe niż kiedykolwiek wcześniej, kiedy na przykład grał Franza Maurera. Muszę powiedzieć, że to mnie bardzo głęboko poruszało, bo film Pasikowskiego jest najlepszy właśnie wtedy, gdy opowiada o rozliczeniu z przeszłością i pogodzeniu się ze śmiertelnością. A Bogusław Linda, być może już po raz ostatni będący na ekranie i przechodzący na emeryturę, bo on rzadko się już pojawia na ekranie. Ostatnim razem na wielkim ekranie był, jak grał właśnie u Pasikowskiego w trzeciej części Psów. I teraz odgraża się, że to też już jest ostatni raz. Tą rolą Bruna po raz kolejny udowadnia, że to nie tylko jest po prostu wybitny aktor. On się urodził gwiazdą filmową. Film ma, jak już powiedziałem, znakomicie napisane dialogi, ale nawet gdyby nie miał, to Linda i tak by je udźwignął. Bo ten człowiek ma taką charyzmę, ma taki magnetyzm, że zawsze jest najciekawszą postacią w pomieszczeniu, nieważne w jakim i nieważne kto w tym pomieszczeniu się znajduje. To wokół niego obracają się wszystkie planety, bohatera, jak i samego Bogusława Lindy.
Kim pan jest, że tak nad panem skaczą? Nikim, emerytem zwykłym.
I raz jeszcze zaznaczę, że ten metawymiar jest szczególnie interesujący w tym filmie, czyli tego, że Pasikowski razem z Lindą poniekąd troszeczkę podsumowują swoją wspólną twórczość. I to też jest jakieś takie pożegnanie z określonym typem bohatera, którego właśnie Linda u Pasikowskiego odgrywał wielokrotnie. Także ta samoświadomość i to wykonanie Lindy i także ta postać Bruno jest tym, dlaczego na pewno warto obejrzeć ten film. Ale Lindzie też nie trudno błyszczeć, bo film ma bardzo słabo napisane postaci, które ratują wyłącznie dobrzy aktorzy. Sekretarz komitetu powiatowego grany przez Adama Woronowicza to jest raczej tektura, podobnie jak jego nietrzeźwiejąca żona grana przez Romę Gąsiorowską. Tam zresztą wszyscy chleją na umór, a Pasikowski wciąż ma ogromny problem z pisaniem kobiet, ale o tym za moment. No jest lokalny komendant policji grany przez Zbigniewa Zamachowskiego. Kolejny fantastyczny aktor, który musi dźwigać słabą rolę. I żadna z tych postaci nie jest ciekawa, żadna z tych postaci nie ma momentu, żeby błysnąć. Mam nawet takie wrażenie, że ich wątki są otwarte, nie wiadomo w jaki sposób i nie wiadomo w jaki sposób nawet zamknięte, jeżeli w ogóle. Broni się tylko dwójka funkcjonariuszy, która obsługuje Bruna i rzeczywiście ma duży potencjał komediowy, obok wartości też w samej historii. Ale jak już mówiłem, nie zniknęły też z kina Pasikowskiego odwieczne problemy z pisaniem postaci kobiecych. U Pasikowskiego kobiety zawsze były nadmiernie lepiącymi się do facetów, naiwnymi, średnio rozgarniętymi panienkami, do momentu, w którym nie zdradzały ich z ich przyjaciółmi. Bo oczywiście, że Po prostu były rozwiązłe i bardzo łatwo ulegały innym mężczyznom. No więc Brunowi towarzyszy Bianka, którą gra Karolina Gruszka, która uosabia wszystkie te cechy. To jest trochę tak, jakby Pasikowski nie widział, że swoim nowym filmem popada w autoparodię. To znaczy on tylko utwierdza stereotypy na temat tego, jak postrzega kobiety i jak je przedstawia w swoich filmach. Bo Bianka jest prostytutką, jest marudna, jest niesprawcza, troszkę się puszcza z innymi, chociaż Bruno płaci jej za 2 miesiące dotrzymywania mu towarzystwa. I to w zasadzie tyle. To jest cała Bianka. Prostytutka, która się puszcza, chociaż jej zapłacono i generalnie marudzi. Jest też przemoc wobec kobiet. 2 razy w filmie. Roma Gąsiorowska, jak już wspomniałem, grająca małżonkę sekretarza powiatowego, kompletnie nie ma nic do zagrania. Poza jedną sceną nie ma nic do zagrania. Znaczy to jest po prostu strata talentu. Czyli generalnie po Pasikowskiemu. Kobiety są w ogóle niepotrzebne w tym filmie. Z tego, co słyszycie ode mnie teraz, pewnie możecie pomyśleć, że film jest mocno tonalnie rozchwiany. Otóż jest. <laughs> Wspomniałem o melancholijnym kinie przemijania z domieszką noir, będącą metakomentarzem na temat pewnych archetypów kinowych i w ogóle twórczości Pasikowskiego. I to jest super. To jest najjaśniejszy punkt tego filmu, uważam, chociaż najbardziej wybrzmiewa on na samym początku. Jest buddy comedy, reprezentowany przez pułkownika i niejakiego Władeczka, i to są właśnie ci funkcjonariusze, którzy sterują Brunem. A zaznaczę raz jeszcze, że film ma naprawdę znakomicie napisane dialogi. Znaczy, jest kilka wybornych dialogów. Przykładowo, jak siedzi pułkownik ze swoim zagranicznym kolegą i ten kolega kiwa i pułkownik mówi: ja nigdy nie wiem, co to kiwanie u was oznacza. A kolega mu odpowiada: no, ja teraz kiwam po polsku. Albo Bruno witający się ze swoim kolegą pułkownikiem, którego zna od dekad i mówi: co to kurwa jest? A pułkownik nawet się nie odwracając mówi: a, Władeczek, takich nam teraz dają. Albo takie czyste pasikowszczyzny w stylu psów na zasadzie: no i co zrobisz? Pójdziesz do władzy? To my jesteśmy władza. Więc tak, humor jest na wysokim poziomie. Dialogi, jeżeli chodzi o one-linery, są naprawdę złote. Znaczy, więcej niż 5 razy ludzie w kinie wybuchli śmiechem, bo teksty były naprawdę inteligentne, przeszywające, no po prostu dobrze napisane. I jeszcze do tego typowo psowskiego starcia człowieka z systemem i konfliktu między ludźmi i instytucjami jest sporo i to jest zrobione naprawdę nieźle, pomimo że niezwykle karykaturalnie są sceny na Kremlu. One wyglądają naprawdę źle i są takim banalnym rozumieniem polityki. Ale jest też jeszcze cały wątek kryminalny podchodzący pod taką polską wersję Rzeki Tajemnic Clint'a Eastwooda raz jeszcze. Bo Bruno wybywa z Bianką na wieś. Bo oglądamy tam jego życie na wygaszeniu i przygotowania do misji, ale nic z tego, nic owego pojawia się wątek zaginionych w miejscowości dzieci. I to prowadzi do zagadki kryminalnej, która jest do rozwiązania przed misją ze strzeleniem zamachowca papieża i eksplozji przemocy, która następuje, która jest szokująca i muszę powiedzieć całkiem pysznie zrealizowana. Naprawdę dobra scena. Tylko problem polega na tym, że ja dalej po obejrzeniu tego filmu, ja nie wiem, jakie jest rozwiązanie tej zagadki kryminalnej. W sensie, ja nie wiem kto, kogo, za co i po co.
I właściwie jak to się zaczęło, jak to się skończyło. Bo nie wiem, znaczy to jest tak chaotycznie zrealizowane. Czy w takim kinie kryminalnym, wręcz skandynawskim, jak Jo Nesbo, byśmy bardzo chcieli poznać, to kto był mordercą i dlaczego, czemu ginęły te dzieci. I nie wiem, może film dał tę odpowiedź, ale musi być chyba tak chaotycznie zrealizowany, że ja pomimo, że oglądałem go bardzo uważnie, to nie znam odpowiedzi. To jeżeli nie mam tej odpowiedzi, to czemu cały ten wątek był wprowadzony? A, przepraszam! Przecież jest też wątek zamachu na papieża.
Karol Wojtyła, papież Jan Paweł II. Znasz?
<laughs> Wiem, przedstawiłem to w taki sposób, ale naprawdę film w ten sposób trochę do tego podchodzi, że w pewnym momencie mówi, a przecież my mieliśmy zrobić film o zamachu na papieża. Kurwa, dobra, dopiszmy tam parę scen. Założenie jest genialne. Zlikwidować zamachowca, zatrzeć wszelkie ślady operacji zamachu, ale uważam, że to jest jeden z najbardziej mylących tytułów w historii kina, bo film, jak już powiedziałem, interesuje się bardzo wieloma rzeczami. Przemijaniem, godzeniem się ze śmiertelnością, wychodzeniem z pewnego wzorca męskości, jakimś takim buddy comedy, kryminałem i rozwiązaniem zagadki kryminalnej w małej miejscowości. I do tego zostaje naklejona operacja Zamach na papieża. A jeszcze tam powinienem wspomnieć, że jest troszeczkę właśnie PRL-u, instytucji PRL-owskich, starcia człowieka, jednostki z władzą w stylu kafkowskim. No ale tak, jest ten wątek zamachu na papieża i osobiście bardzo mi się podobają przygotowania Bruna, bo kojarzą mi się ze wspaniałym Dniem Szakala i myślę o oryginalnym filmie, ale też wyszedł doskonały miniserial jakiś czas temu z Eddiem Redmaynem. Naprawdę bardzo polecam. Uważam, że jest świetny. I to są te takie fajne, żywe momenty, ale kiedy już dochodzi co do czego i kiedy dochodzi do operacji, to film zaczyna się rozłazić. Wszystko się dzieje za szybko i kompletnie nieprzekonująco. W sensie to było tak, jakby po prostu pisarz już był zmęczony w rozumieniu scenarzysta Pasikowski i po prostu dopisał takie postscriptum do całego filmu. Kompletnie to nie wybrzmiewa, jakoś tego nie rozumiem, nie czuję i chyba sam papież tego nie rozumie. Pasikowski miał szansę zrobić dzieło naprawdę takie z dystansem do siebie i do swojej twórczości, wręcz dekonstruujące jego własne kino. Całkowicie wywrócić schemat, ale niestety tego nie zrobił. Wrzucił za wiele grzybów do tego bigosu, dziwnych, także halucynogennych, wymieszał je ze sobą i chyba jednak trochę miał kija w pupie, kiedy to mieszał, bo tak jak mówię, brakuje tego dystansu i brakuje tego, co miał w sobie Clint Eastwood, robiąc parę filmów i rozliczając się z tym, kogo przez lata grał u Sergio Leone i w innych podobnych filmach. Mamy więc kryminał, mamy pastisz, mamy lekką parodię, mamy thriller szpiegowski, mamy obyczaj i w efekcie mamy kilka bardzo dobrych scen, mamy masę znakomitych one-linerów i doskonałego Lindę, ale mamy też nieprawdopodobnie tekturowe postaci, mamy zakrawające o żenadę, a wręcz autoparodię w wykonaniu Pasikowskiego, Postaci kobiecych, których nawet znakomite aktorki nie ratują. A tym bardziej powiedziałbym, że nie wiem, co one tam robią, biorąc pod uwagę, jak te postaci zostały napisane i co one mają do zagrania. Mamy ciekawe ujęcie PRL-u, mamy dość karykaturalne ujęcie władzy i władz. Mamy bardzo dziwne rozchwianie tonalne i przede wszystkim brak nacisku na to, co jest w samym tytule. Więc odpowiadając na pytanie, które postawiłem na początku i w tytule o tym, dlaczego papież płakał na tym filmie. No więc płakał dlatego, bo widział niezwykle wrażliwego i kruchego Lindę i to potrafi wzruszyć ludzi, którzy wychowali się na psach, na kinie Pasikowskiego. Oglądanie Lindy w takim wydaniu, w takiej roli sprawia, że my wiemy, że ten aktor nie zostanie z nami zawsze i że to jest jego ostatnia taka rola, a może i ostatnia rola w ogóle. I to jest głęboko poruszające. To jest tak, jakby oglądać Franza Maurera, który dostał godne zakończenie, a jeszcze na koniec swojego życia jakoś tak dojrzał i zmądrzał. Więc tak, papież płakał ze wzruszenia. Papież płakał też śmiejąc się z niektórych tekstów, które padają w filmie, bo są one znakomite. Ale papież płakał też, kiedy oglądał zamach. Zamach na siebie, na Jana Pawła II, bo jest absurdalny. Ja rozumiem zabawę historią i tutaj podchodzi do tego liberalnie, tak jak Quentin Tarantino podchodził do historii, dajmy na to, Sharon Tate i Romana Polańskiego, albo jak podchodził do historii w Inglourious Basterds, ale to gdzieś tam kompletnie zostało przytłoczone przez inne wątki. Papież płacze też, kiedy ogląda ten film, myśląc o niewykorzystanej szansie. O tym, że ten film naprawdę mógł być pięknym domknięciem długiej historii wspaniałego. Wspaniałego, bo kojarzącego się na przykład z duetem Martin Scorsese, Robert De Niro. Duetu aktor i reżyser, jaki stanowi Bogusław Linda i Władysław Pasikowski, który no nie zakończył się filmem, który miałby być najlepszy w ich karierze. Nawet nie ma startu do wspaniałych ich filmów. Nawet Demony Wojny według Goi były wspaniałe na tle tego dzieła, natomiast no jest to coś lepszego niż Psy 3. I o ile Władysław Pasikowski nie dowiózł, o tyle Bogusław Linda, uważam, dał z siebie wszystko, co najlepsze. I dla niego ten film naprawdę warto obejrzeć. 6 na 10. Nie mogę tego filmu ocenić wyżej, ale to i tak nie jest zła ocena, a podciągam ją o oczko wyżej właśnie za sprawą niezwykłej magii, charyzmy i czaru i też wagi emocji, jakie niesie ze sobą talent Bogusława Lindy. Czekam na wasze komentarze. I przypominam, że nowym partnerem kanału jest platforma XTB, czyli miejsce, gdzie twoje pieniądze mogą pracować dla ciebie. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z inwestowaniem, chcesz zdobyć solidne podstawy, to zarejestruj się z kodem SCHEMAT.
A po nocy przychodzi dzień.